Witam serdecznie w nowym filmiku na kanale Elegancko. No i jest to dzisiaj dosyć przełomowy odcinek. Pewnie będziecie w głębokim szoku, co tu się stało. <laughs> Ponieważ no jak ostatnio tutaj byliśmy, nawet nie było początku muldy widać za bardzo ani nic. A teraz no mulda jest w zasadzie cała zrobiona, już nawet skrócona od tego, co było. Ym, no lądowanie już jest prawie całe zrobione, zresztą czekajcie, odsunę się tak troszkę dalej, żeby było widać. Może włączę jeszcze tryb ten zmrok, żeby była ostrość ładna. Yy, no dobra, teraz nieważne, teraz i tak jest ostro. No patrzcie, <laughs> jakie to jest ogromne lądowanie, jak Olek sobie tam stoi na tej górze. Yy, no i jest już w sumie niedużo roboty, żeby to lądowanie było gotowe, wybicie i wszystko zresztą też. No i jest, czekajcie, żeby wam nie, skam, nie skłamać, to nie skam. Yy, jest godzina, o, siedem minut po północy równo. No i Olek tu jest, nie wiem, o dwudziestej drugiej, o dwudziestej pierwszej?
O dwudziestej trzydzieści chyba. Nie, dwudziestej pierwszej, no.
O dwudziestej, o dwudziestej pierwszej cały czas kopię. No bo był taki challenge, że po prostu jak wykopię całe lądowanie trójki w tej nocy, no to bardzo szybko postawię tutaj kicker w przeciągu dwóch dni.
W niedzielę to...
No w niedzielę nie będzie materiału, żeby kupić, no ale taki jest challenge mniej więcej. No i bardzo sobie wziął to do serca, z jego obliczeń wynika, że będzie tutaj spał pod starterem i będzie kopał <laughs> do około piątej nad ranem. Ja bym też mu cały czas pomagałem w zasadzie, tylko teraz jadłem i teraz poszedłem po kamerę. No i też jadę jutro o siódmej na rower, więc chciałbym tam chociaż te cztery godziny przespać, mimo że się już trzeba w autobusie uda przy okazji, no bo jedziemy akurat autobusem, niesamowity luksus dla mnie. Yy, przespać. Więc no jeszcze tu Olkowi trochę pomogę. No i też co chwilę pada. Już w sumie padało przedtem mocno, teraz przestało, więc zdążyliśmy już w miarę wyschnąć. <laughs> Tak długo tu jesteśmy. Yy, no i może padać w nocy, więc też nie za bardzo stawię kamerę, żeby nagrywała timelapsa. Także przepraszam, wybaczcie. Nie mam też statywu i zaraz będę szedł spać, także no zobaczymy, co to Olek wykopie. No także działamy, ja też kopię, zabieram się znowu do roboty. No i jeszcze jak będę szedł do domu, to wam pokażę, co zrobiliśmy, no a reszta to już wszystko będzie zależało od Olka. No ale no dosyć powolna akcja, dosyć powolna akcja. Co o tym sądzisz, Olek? Coś?
Powiedziałbym, że to jest przełomowy, legendarny moment, w którym no jakby wymuszam na tobie zrobienie tej kickera, a nie jakiegoś ziemnego zbicia. No i tyle w temacie.
Tyle w temacie. <laughs> Pierwsza w nocy. I zostań w tej dziurze, żeby pokazać wszystkim, jak bardzo dużo zostało zrobione. No i widzicie, totalnie większa dziura niż Olek. Mega robota. Jest już grubo po pierwszej w nocy, zostałem dłużej niż planowałem. No ale to nic, no Olek niby chce tu wrócić w nocy. Powodzenia. Zobaczymy, co to będzie jutro rano. No już ja wam nagram z tego relację. Latarki się rozładowały, wszyscy są mega zmęczeni. Olkowi nie, nieważne co się skończyło, bo jeszcze rodzice mogą to oglądać. No i po prostu zobaczymy, jak to się dalej rozwinie. Ja idę spać. A, no i jednak nagrałem timelapsa. Yy, nie wiem, czy będzie dobry, czy będzie zły, przez to, że było bardzo słabe oświetlenie, no ale zawsze jakiś jest. Także no spoko. Psz. Jak było, Olek? Jak będzie?
No powiem tak, no. Jutro to będzie gotowe, no przysięgam. <laughs> Przysięgam.
Okej, więc po dosyć długiej przerwie, bo minęły dwa dni, odkąd nagrywaliśmy tą sesyjkę w nocy. Tak wyglądają postępy prac. Ogólnie dzisiaj bardzo wieje, chociaż na chwilę się trochę wiatr uspokoił, więc tak nagrywam nisko przy ziemi, przy dziurze, żeby wam nie szumiało. No i naprawdę lądowanie w zasadzie większej części już jest gotowe. Też wziąłem dzisiaj tutaj metr, jest niedziela, więc nie chciałem za dużo kopać, a nic nie robić, więc tego po prostu nie robię. No i musiałem sobie odmierzyć ewentualnie, jak to wygląda długościowo, odległościowo. dwa i pół metra teraz jest na metrze. No i taką długość najprawdopodobniej miałby właśnie kicker, że właśnie musi być tyle płaskiej przestrzeni przed wybiciem. Gdyby się kończyło w tym miejscu to wybicie, gdzie jest właśnie metr, to chyba byłoby idealnie przylotu, jakieś niecałe dwa metry, a bardziej byłby to step up niż hopa, więc myślę, że byłoby idealnie z takim kickerem, jakby stał w takiej odległości. Lądowanie już jest naprawdę git. O nie, znowu zaczyna wiać, więc znowu się trochę schowam tutaj za górką, może nie będzie mega szumiało. No i trzeba będzie jeszcze przesunąć trochę tą muldę, bo jest zdecydowanie za długa. Ale jak widzicie i tak jest już trochę zapasu do metra, więc też wiadomo, przed kickerem musi być trochę płaskiej przestrzeni, żeby normalnie bez stresu się na niego najeżdżało. Także to tyle w tym dzisiejszym filmiku. Mam nadzieję, że się wam kolejna taka część spodobała z dosyć mocnym progresem. Jak widzicie, tam lądowanie jedynki to już jest rozkopane. Jeszcze wam szybko pójdę pokazać, sorry za szumy i za wiatr, jak wygląda teraz już gotowy boczek pierwszej hopy.
który już nawet zdążył sobie wyschnąć, no bo ogólnie dzisiaj jest dosyć sucho. No i wygląda to naprawdę spoko według mnie. No i bardzo, bardzo się ogólnie cała jedynka powiększyła. No i też zrobiła się trochę mocniejszym step-upem. No ale to na duży plus, ponieważ ją się przelatywało generalnie. Więc teraz będzie dużo lepiej, będzie więcej prędkości na dwójkę, którą też pewnie finalnie trzeba będzie powiększyć. No ale to nie jest problem, bo akurat po dwójce, tak samo jak po jedynce, zostawiliśmy zapas miejsca. Także jeżeli nawet trzeba byłoby z pół metra przesunąć lądowanie dwójki, to jest spokojnie na to miejsce. Po prostu by się też troszkę wtedy zmniejszyła muldę, która generalnie teraz jest totalnie za duża. I tutaj ciężko to zobaczyć, bo nie ma jakiegoś odniesienia w terenie, ale naprawdę ta mulda jest gigantyczna. No ale to dlatego, że nam nie chciało kopać. Teraz trzeba będzie wybierać ziemię, wkopywać się przed tym, no i będzie trzeba zrobić kicker, no i prawie że linia będzie gotowa. Także tyle z tej aktualizacji w budowie hop. Tutaj też została jeszcze dwójka przy okazji poszerzona. No i widzimy się wkrótce w kolejnych materiałach.